Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony mis168, a tutaj możecie zobaczyć bitewkę gracza Jamajus z pierwszej DPA, grającego na czołgu czechosłowackim TVP T50/51, 1 na 51. Bitewka pochodzi z wersji 9.14, kiedy ten czołg uchodził za naprawdę mocno przesadzony, zbyt potężny jak na możliwości tej gry, w porównaniu do innych czołgów. Zobaczymy, jak będzie w następnych wersjach. Ten czołg podobno miał być jakoś tam lekko zmieniony. Czym się charakteryzuje? Charakteryzuje się magazynkiem. Jest to, że te czołgi czechosłowackie są czołgami magazynkowymi, te wyższych tierów. 4 pociski w magazynku, więc może nie jakoś specjalnie dużo. Natomiast bardzo krótki czas przeładowania pomiędzy pociskami umożliwia zadanie potężnych uszkodzeń w krótkim czasie. Natomiast uszkodzenia to 320 na strzał przy penetracji 247 na pocisku podkalibrowym, który jest pociskiem standardowym, oraz 310 penetracji i uszkodzenia 320 na pocisku kumulacyjnym. Właśnie dlatego ten czołg uważany był za przegięty, dlatego że przeładowanie pomiędzy pociskami to bodajże chyba tylko 1,5 sekundy, natomiast uszkodzenia są naprawdę potężne jak na strzał. Również niezła jest celność i szybkie skupianie pomiędzy danymi strzałami. Dzięki temu uzyskujemy naprawdę, naprawdę niezłe parametry i możliwość wykańczania bardzo szybkiego większości czołgów, zwłaszcza czołgów 8 czy 9 poziomu, z którymi czołg 10 poziomu również często się spotyka. Kolega sobie teraz przeładowuje po oddaniu jednego strzału w tą fałkę, żeby przy następnym wyjeździe mieć znowu pełny magazynek. W momencie, w którym zobaczył tego WTKS, to prawdopodobnie pomyślał sobie, że jemu należy kolejne strzały wsadzić, dlatego że nie ryzykuje tutaj rykoszetu. Drugi strzał, trzeci raczej chyba poszedł już w ten wiatrak, natomiast dwa strzały myślę, że spokojnie weszły. Jeden już na ślepo, niemniej uważam, że on raczej to również zadał obrażenia. Znowu przeładowanie. Przeładowanie owszem trochę trwa, niemniej myślę, że tutaj warto sobie spokojnie zaczekać. M103. Niestety strzał poszedł troszeczkę wyżej niż kolega chciał i zamiast trafić w gąsienicę trafił w kadłub. No tutaj zbyt duży kąt, aby przebić, nawet przy tej penetracji. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Drużyna przeciwna atakuje linią 0. Atakuje na tyle skutecznie, że wbija się pomiędzy tamte czołgi. I w tej chwili nasza artyleria znajdująca się na A0 jest zagrożona. Zostaje zniszczona. Jest niszczona, zostaje zniszczona. Tak, znowu pomyłka w wysławianiu się.
Tutaj kolega strzela w Jagdtigera. Dolna płyta Jagdtigera jest bardzo wrażliwa na wszelkie strzały, dlatego tutaj wszystko spokojnie wchodzi. On też, cofając się bardzo uprzejmie, tą dolną płytę jeszcze bardziej pokazał. Artyleria jest wkurzona, dlatego że zginęła po bardzo krótkim czasie od rozpoczęcia bitwy. Nie dziwię się, to rzeczywiście jest wkurzające, kiedy nie ma się wsparcia, jednak no artyleria też musi czujnie obserwować mapę i w momencie, w którym drużyna ewidentnie jakąś flankę przegrywa, powinna w tym momencie się wycofać. Wiem również, że GWS to do najmobilniejszych nie należy, dlatego powinien robić to nieco szybciej. Dlatego tutaj błąd drużyny, jak również błąd tej artylerii, że nie uciekła. Zwróćcie uwagę, że jest 2 do 6, czyli naprawdę marna sytuacja. Bitwa w tej chwili wygląda na dość mocno przegraną. Kolega już jakieś tam obrażenia sobie zrobił, ale myślę, że tutaj spokojnie chciałby zrobić więcej i zrobi więcej. Zrobi dużo więcej, ale na to chwilkę jeszcze zaczekajcie. Jagdtigera można teraz spokojnie dobić, dlatego że jego ilość punktów wytrzymałości na to spokojnie pozwala. Dolna płyta i Jagdtiger zniszczony. Jeszcze jedną pestkę można wsadzić temu TVP, niestety teraz przeładowanie i można by go tutaj staranować moim zdaniem. Niemniej tutaj Jamajus nie trafił niestety, ale chyba chciał właśnie to zrobić. Przeładowuje ten TVP na całe szczęście też przeładowuje, w związku z tym taki pojedynek. No to taranowanie troszeczkę nie, dużo kolega stracił. A nie, przepraszam, pomyliłem się. Źle zauważyłem, 119 kolega zadał taranowaniem, a 17 stracił, więc się udało. Tutaj Skoda, ten TVP jest zły, że został zniszczony. No taka trochę frustracja, ale tak czasem bywa w tej grze. Wyzywanie Polaków, no to jest po prostu standardzik. O, jak Tiger się do tego przyłącza. No tak, bo kolega obu zniszczył, no to faktycznie. Wyzywanie kogoś, że są gorszymi graczami w momencie, w którym nas niszczą. Coś tu chyba nie tak. Skoro nas zniszczyli, to znaczy, że wcale nie są chyba tacy źli. No ale to tylko taka moja teoria. Zrobiło się 10 do 11, w związku z tym nagle wynik się mocno poprawił. Z bitwy bardzo wyraźnie przegranej zrobiła się bitwa bliska remisowi.
No tutaj dość niezły wyjazd na tego WTK. Kolega okupił to zniszczonym magazynem amunicyjnym, znaczy uszkodzonym na całe szczęście niezniszczonym magazynem amunicyjnym oraz zniszczoną gąsienicą. Ale w tym momencie WTK dostaje się w ogień krzyżowy i już nie ma najmniejszych szans uciec. Także kolega, myślę, pozwolił sobie na przyjęcie tej pestki. Pechowo uszkodziła magazyn, mogła tylko zerwać gąsienicę, ale tak się stało, jak się stało. Kolega sobie teraz przeładowuje. I teraz gdzie są przeciwnicy? Jest WTK S100, jest T10 oraz dwa działa samobieżne. Dosyć mocne. No tutaj WTK S100 przyjechał na środek. Trzeba uważać, dlatego że on również potrafi zadać niezłe uszkodzenia, zarówno na strzał, jak i na magazynek tym bardziej. W wersji 9.15 został on zastąpiony Grillem 15. Już nie ma tego pojazdu w grze. Dla tych, którzy ewentualnie nie spotkali się z nim wcześniej, był to niemiecki niszczyciel czołgów 10 poziomu, który miał magazynkowy system ładowania i potrafił naprawdę bardzo, bardzo mocno pokiereszować czołgi na strzał. Wargaming zdecydował się na jego zastąpienie. I teraz mamy Grilla 15 zamiast właśnie tego WTK. T10 trafiła kolegę. Na całe szczęście tutaj nie doszło do uszkodzenia magazynu amunicyjnego ani zbiornika paliwa. No i tutaj piękne dobicie również T10. W tym momencie kolega ma już 8 zniszczonych pojazdów przeciwnika na koncie, czyli medal Radleya Waltersa się kłania. Zostały jeszcze tylko dwa działa samobieżne. Kolega znowu przeładowuje, licząc, że tutaj jeszcze trochę mu zajmie dojazd do przeciwnika. RHM prosi, aby tutaj koledzy zostawili oba działa samobieżne, tak aby mógł sobie zrobić medal pula. To jest bardzo rzadkie zachowanie. I zobaczcie, zniszczył tego TVPK, aby nie odebrał koledze fraga. No to jest naprawdę... To jest coś niesamowitego. Takich rzeczy się nie spotyka w tej grze. Albo spotyka się wyjątkowo rzadko. Naprawdę, to jest coś. Tym bardziej, że koledzy nawet nie są w plutonie, także dlatego jest to naprawdę rzadkie zachowanie.
I dobicie drugiego w tym momencie. W tym momencie udaje się zdobyć 10 fragów. Przechodzimy do podsumowania. Za bitewkę wpadła klasa mistrzowska, 3 pomniejsze odznaczenia, medal Pula, który uzyskujemy za zniszczenie 10 pojazdów przeciwnika, duży kaliber oraz specjalista. Kolega zadał 8392 punkty obrażeń, zniszczył 10 pojazdów przeciwnika, zdobył 1533 punkty podstawowego doświadczenia na dziesiątkach, to jest naprawdę rzadki wynik. Na 37 oddanych strzałów 34 trafiło, 30 weszło. Kolega, grając z kontem premium, zarobił 50 755 kredytów na czysto, a ze wszystkimi bonusami zdobył 2300 punktów doświadczenia. W tej bitewce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!